From the moment I wake up at dawn till the moment I fall asleep at night, I exist by only one rule: to rise and survive.
Dostaliśmy od chłopaków bardzo dobrej jakości materiał. Właściwie do nas pozostało nam do zrobienia jedynie lekkie podkolorowanie, wyrównanie czerni. Największą ilość pracy stosunkowo, bo w ogóle tej pracy było mało, wymagał dźwięk, gdzie poprawiliśmy troszeczkę poziomy, poprawiliśmy lektora i spowodowaliśmy, że ten dźwięk był troszeczkę bardziej ekspansywny, lepiej brzmiał. Ale materiał, który dostaliśmy, był naprawdę, naprawdę świetnej jakości.
Co odpowiadał każdy z nas.
Za wszystko.
<laughs> Za wszystko w zasadzie. Kolega występował, więc jednocześnie nie mógł być operatorem, więc ja nim byłem. W zasadzie reżyseria, no to ciężko jest powiedzieć, że tam była jakakolwiek reżyseria, bo to jest taka krótka forma i w taki sposób podana, że tej reżyserii niewiele tam było, to były tylko jakieś proste wskazówki. Ale żeby jakby uzmysłowić, jak to wszystko wyglądało, to jeżeli kręciliśmy powiedzmy 4 godziny, to przez 3 godziny byliśmy tylko we dwójkę. Ja trzymałem aparat, trzymałem kable, nie wiem, ruszałem tam jakąś taką mikrojazdą, którą sobie też domowym sumptem zrobiliśmy. Kolega występował, <clears throat> w międzyczasie odpalał, błyskał lampami.
Świecił.
Tak naprawdę no, każdy z nas robił wszystko. Była tylko jedna koncepcja, było to spowodowane tym, że tak naprawdę no, mieliśmy mało czasu, żeby zrobić ten spot.
Pierwszy dzień to pomysł, drugi dzień zdjęcia, trzeci dzień montaż.
I efekty. I wieczór to nagranie lektora. Posłuchaliśmy muzyki, przyszedł nam do głowy jakiś tam pomysł, obejrzeliśmy parę materiałów.
Polecieliśmy pod garaż, zabraliśmy kamerę, dwie lampki i nakręciliśmy.
Jedyne, co sobie jakby założyliśmy, to może to, że nie chcieliśmy jakby, no, z racji tego, że jakby obydwoje mamy jakieś doświadczenie w tym temacie i jakby potrafimy to robić, to nie chcieliśmy używać tak profesjonalnego sprzętu, żeby jakby samo użycie tego sprzętu zdeklasowało pod względem jakości inne filmy, więc użyliśmy sprzętu, który jest powiedzmy w granicach możliwości przeciętnego użytkownika. Kamera to taki zwykły aparat, w zasadzie niekoniecznie tym musieliśmy to kręcić, ale
Można było to nakręcić każdą inną kamerą, nawet lepszym aparatem, znaczy aparatem, komórką.
to umieliśmy.
To nie ma znaczenia, czym było kręcone, tylko że
Trzeba się do tego przygotować. Jeżeli masz jakiś sprzęt i jakby musisz wiedzieć, jakie on ma możliwości, wiedzieć, czego unikać i wtedy sobie poradzisz.
And you? What's your creed?